Cześć, witam w kolejnym materiale na moim kanale. Kosmici atakują! Jadę właśnie na rehabilitację. Ręczniczek jest. Także jadę rehabilitować bark, kurde, bo jak kosmici zaatakują, to trzeba się bronić, kurde. Już na pewno słyszeliście ściemę Amerykanów, którzy pokazali, kurde, film, jak spodek latający, <laughs> jak spodek latający leci. Są też filmiki niedaleko strefy 51, jak ciężarówką wiozą przykryte jakimiś, kurde, szmatami coś, co przypomina spodek. <laughs> Tak, tyle dziesiąt lat oni ukrywali, że jakieś latające spodki są i tak dalej, że obce cywilizacje, a nagle, kurde, pojawiło się ich tyle, oni zestrzelili i już się nie kryją. Ja powiem tylko tak, nie wiem, czy wielu z was zagłębiało się kiedykolwiek w temat, ale był taki uczony, naukowiec, pisarz, który już w latach 80., 90. mówił o tym, że Amerykanie mają technologię, dzięki której już wtedy mieli taką technologię, dzięki której mogli robić hologram za pomocą satelit i jeszcze tam czegoś, że widzisz, a nawet słyszysz dźwięk tego, co oni chcą, żebyś zobaczył. To nadaje na jakichś takich falach. I jak ktoś powie, że to jest ściema, ja nie pamiętam, to się nazywało Blue coś tam. Nagle jak gość zaczął za dużo o tym pisać i podawać takie dowody, gdzie można było to sprawdzić, to go zamknęli do pierdla, a dzień po wyjściu z pierdla gość zmarł na atak serca. Także wszystko jasne jest w tym temacie. Blue coś tam, musicie, Blue, nie pamiętam, nie wiem, że Blue coś tam. Też przed wizytą Obamy ileś tam wcześniej, niedługo wcześniej w Norwegii właśnie była taka niebieska poświata i uwaga, wyświetlała się ona tam gdzieś nad bazą amerykańską, także wszystko w temacie. Ja nie wierzę w to. To jest tak jak z terrorystami, którzy rozwalili World Trade Center. Nigdzie na świecie samolotów nie porwali, nie rozwalili żadnych wież, wieże się nie waliły jak domek z kart z podłożonymi ładunkami, tylko w Ameryce. I zawsze wszystko, co się dzieje, dziwnym trafem w Ameryce, UFO.
Ta technologia, którą oni mają, pozwala na to, żeby wyświetlać w dowolnym miejscu na świecie, także ja się wcale nie zdziwię, jak oni zaraz będą wszędzie indziej to wyświetlać. I była teoria spiskowa, która teraz okazuje się, że już nie jest teorią spiskową, bo znalazła swoje potwierdzenie, że w przyszłości Amerykanie będą chcieli przekonać świat o tym, że obca cywilizacja nawiedziła Ziemię i żeby cała jakby ludzkość się zjednoczyła, jak są wojny, żeby to przerywać. Dziwnym trafem wtedy, kiedy Ruscy zaczynają wojnę i to już poważnie wygrywać z Ukrainą, kiedy pompowanie kasy i broni całego świata zaczyna przypominać utopię, po prostu nie zdaje to egzaminu, bo Rosja jest zbyt silna i nie mogą sobie poradzić, a finansowo cały świat już zaczyna klękać, no to wymyślili sobie UFO. Niezidentyfikowany obiekt latający. <laughs> Ściemniacze, ściemniacze. No i ta teoria właśnie mówiła, że będą chcieli przekonać niemal całą, o tu widzę miejsce, jak nie znajdę tam gdzieś, to będę sobie musiał tu przyjechać. Że będą chcieli przekonać całą ludzkość do tego, żeby się ludzie zjednoczyli i tak dalej, a później, uwaga, pod pretekstem tego utworzyć rząd światowy. A rząd światowy... O, tu mam miejsce, to sobie stanę. Nie mam lusterka, widzicie, odpadło mi ostatnio po myjni. A rząd światowy, kto mu będzie miał przewodzić? No jak to kto? Amerykanie oczywiście. Wpływ na cały świat, podejmowanie, kurde, ważnych decyzji i gospodarczych, i wojennych i tak dalej. Także zobaczymy, czy prawda, czy nieprawda. Bo to miała być teoria spiskowa. Coś ostatnio wszystkie te teorie spiskowe się spełniają. Także ja powiem tak, absolutnie, naprawdę absolutnie nie wierzę w to. To jest ściema. Nie twierdzę, że nie ma innych cywilizacji, ale to jest akurat ściema. Są, wiecie, są inne cywilizacje, które muszę sobie, wiecie, wziąć, ustawić muszę sobie parkometr, ale są inne cywilizacje, do których ludzie nie mają dostępu, tak? Oni są tak zaawansowani, że potrafią przez ileś tam <laughs> tysięcy lat świetlnych, czy jak to tam nazywają, kilometrów i tak dalej, gdzie nawet teleskopy nie sięgają, mają taką technologię, że potrafią przelecieć tyle, ale Amerykanie ich strącili. <laughs> Kurde, ja pierdzielę. No nic. Idę na rehabilitację, za sekundę będę. U was za sekundę, a u mnie za pół godziny.
Tak, już po rehabilitacji. W domu oczywiście też robię te wszystkie ćwiczenia, które mam wykonywać na polepszenie. Wymasować się sam tak nie wymasuję. Nie rozciągnę ścięgien. Kurde, te lusterko dzisiaj ma przyjść, kurde, oby przyszło. I mogłem wymienić obydwa wtedy, kurde, jak tamto. Miałem takiego, mówię, kurde, wymienię obydwa, bo tak bywa zazwyczaj, że jak wam z prawej strony coś w zawieszeniu, kurde, stuknie, to później z lewej wam stuknie i jak się wam lewa żarówka spali, to zaraz prawa. I tak sobie myślę, kurde, jak tam odpadło z oryginał i tak dalej, to pewnie zaraz, kurde, odpadnie i tu. No i macie, 2 miesiące później wyjeżdżam z myjni, kurde, łup, a poleciało. A ta bolączka taka w Volvo, jak kompresor klimatyzacji. No ale nic. O kosmitach <laughs> pogadałem, wyraziłem swoje zdanie i takie jest moje zdanie w tym temacie, już wiecie. A wczoraj byłem na rozmowie o pracę. Wczoraj wam powiem, że byłem na rozmowie o pracę i <laughs> praca może okej, bo jazda Mercedesem na budowach i ewentualne dorobienie uprawnień na dźwig. Taki duży dźwig, powiedzieli, że oni mogą mi zrobić. Ewentualnie jazda z platformą i włożenie tak zwanego ciężkiego ładunku, gdzie czasami się jeździ z pilotami i tak dalej. Czyli można powiedzieć i codziennie w domu. I około 10 godzin pracy średnio. Tygodniowo ma wyjść 40, ale mówi no do 50 na godzinę, mogę wam powiedzieć 17 euro brutto, żadnych dodatków, nic. No ja sobie wyliczyłem, że po odliczeniu, kurde, podatku wszystkiego, to ja bym zarobił, kurde, naprawdę z jakieś 2200, 2300, to ja mówię, nie, no mówię, panie, mówię, kurwa, to są naprawdę, mówię, na mojej grupie podatkowej, kurde, takie pieniądze to jest jakiś żart. On się mnie pyta, ile ja w ostatniej firmie zarabiałem, ja mu mówię. On mówi, żebym, jak tego mu mogę pokazać. Pokazałem mu. Kliknąłem sobie stronę z banku, akurat tą transakcję, którą miałem, a on mówi, a to jedna wypłata. Ja pokazałem mu drugą i trzecią na odejście i mówi, no to no my tak dobrze nie płacimy. Ja mówię, no <laughs> niestety. I dzisiaj do mnie rano dzwonili, że, bo ja mówię, że jeśli się zdecyduję, to wiadomo, że chcę jeden dzień pojechać z jakimś kierowcą i zobaczyć, jak ta praca wygląda.
Ja mówię, nie, nie, ja sobie mówię, obliczyłem i mówię, to są za małe pieniądze, mówię. Przynajmniej 300-400 euro więcej możemy rozmawiać. Mówię, inaczej to ja nawet nie podejmę. Nie no, wiecie, to jest śmiech, 2300 euro to ja dostałem, kurde, zaraz jak byłem po szkole, bez żadnego doświadczenia, kurde, bez niczego na sam początek, no. Na kontenerach nic nie robiłem, a najniżej, kurde, miałem 2200 euro. A jak miałem tam jakąś sobotę, gdzie poszedłem na 4-5 godzin, kurde, jedź chłopie, już telefon, kurwa, już nie wytrzymasz. No, także jak poszedłem w sobotę, kurde, i byłem od 7 do 12 do 13, dochodziła mi za ten dzień stówa. I poszedłem dwie takie soboty, kurde, no to wiecie, <laughs> jak dobrze pośpisz w sobotę, to wstajesz o takiej godzinie, kurde, także te najwięcej chyba 2,5 w Container Lifter, jak się nie mylę, wziąłem, także mogę powiedzieć tylko tyle, że nie, nie, to jest zdecydowanie za mało. Zresztą tyle to ja mam siedząc na bezrobociu, to ja mam ich w dupie, kurde, także nawet nie mam zamiaru się ruszać za takie pieniądze. Poza tym leczę jeszcze, bo on mówi, od kiedy ta praca? O, to jak pan, my się dostosujemy do pana życzenia, no na pierwszy, od 1 marca, od 1 kwietnia. Ja sobie myślę, kurwa, co to za firma, jak oni, kurde, muszą mieć problem z pracownikami. I tylko po budowach się wozi jakieś tam, a wywrotkę jeszcze mówię, jakbym chciał, kurde, platforma, wywrotka albo... No i pokazywał mi tam, jakie elementy konstrukcyjne się wozi, takie wiecie, do hal duże, że wystaje wam, kurde, z jednej strony samochodu, kurwa, metr, z drugiej metr, z tyłu, kurde, też długie osi w ciul, bo to ciężkie. No, ciężki transport, tak zwany schwer transport tutaj. I ja myślałem o czymś takim, bo dla mnie to żadne wyzwanie, kurwa, taka jazda z pilotami, to jest, kurwa, żadne wyzwanie, no. Ale można by spróbować co innego, jeśli to będzie za odpowiednie pieniądze, a nie, kuźwa, za takie śmieszne pieniądze. To jak idziecie na ten, jak idziecie na lager do magazynu pracować, wózkiem widłowym jeździć, to dostaniecie, kurwa, 19-20 euro na godzinę, kurde. <laughs> Też bez dodatków i kurwa zarabiacie więcej jeżdżąc wózkiem widłowym przez 8 godzin. No nie, kurwa, niech się wali, kurde. Nie, absolutnie. Poza tym kumpel, który ze mną robił w Container Lifter, on jeździ teraz bodajże od godziny 16 zaczyna i przeważnie do 24, do 1 w nocy. I jest na pierwszej grupie podatkowej i tam mówił, że ma 2600 euro, czyli z moją grupą podatkową to by wychodziło 2800 do 2900. Czyli tak jak miałem w Pakelu. A w Pakelu pracowałem po kurwa 6 do 9 godzin. 10 to już naprawdę kurwa był długi dzień.
Także naprawdę nie ma takiej opcji. Dlatego jest problem z kierowcami. <laughs> Kto im będzie robił za takie pieniądze? Ja na pewno nie. Także tak wygląda z tym sprawa. I nic, no to by było na tyle w tym dzisiejszym materiale. Jadę do chatki zjeść śniadanko. Muszę zaglądnąć do córci. Do szkoły jej dzisiaj nie odwiozłem, bo ją brzuch bolał. Muszę się jej zapytać, jak się czuje. Także to na tyle dzisiaj. A jeszcze dzisiaj wam wrzucę ten filmik, bo rano. Także Amerykanie do swoich potrzeb wymyślają UFO. Będą hologramy nam pokazywać. Oj, głupich szukają. Na razie.